Witajcie w ostatni czwartek tego miesiąca. Dziś usłyszycie o kolejnych adaptacjach gier od Amazona, nowym spin-offie Ricka i Mortiego, kontynuacji Rancza i kontrowersyjnym festiwalu filmów AI organizowanym przez IMAX. Zapraszam na Zooma. Na trzeciego Awatara nie musieliśmy czekać tyle, co na Istotę Wody. Promując Avatar Ogień i Popiół, James Cameron podzielił się nowym pomysłem na rozwój uniwersum. Twórca Terminatora ujawnił, że w planach ma produkowanie animowanego serialu antologii. Za wzór tego, co chce osiągnąć, stawia sobie Animatrixa. Cameronowi chodzi o podobną możliwość pokazania odmiennych opowieści, rozbudowy i pogłębienia uniwersum oraz poszerzenia wiedzy widzów. Zadał na przykład pytanie, kto pierwszy wylądował na Pandorze i co mogło stać się z pierwszą ekspedycją. Cameron dodał też, że taki projekt może ostatecznie nie być serialem, a pełnometrażową animacją, która trafiłaby od razu na Disney Plus z pominięciem kin. Na razie ciężko cokolwiek więcej o tym projekcie powiedzieć, a ze słów słynnego reżysera wynika, że to raczej pomysł znajdujący się w powijakach i trochę na niego poczekamy, w przeciwieństwie do nowego Awatara. Ten wyląduje w kinach już w grudniu. Czekacie? Po sukcesie Fallouta Amazon nie zwalnia tempa. Platforma przygotowuje serialową adaptację kultowego Wolfensteina, a prócz tego wciąż pracuje nad God of War. Szczegóły fabularne projektu są na razie trzymane w tajemnicy, ale oficjalny opis serialu mówi wszystko. Historia o zabijaniu nazistów jest wiecznie aktualna. Za ekranizację Wolfensteina odpowiada Patrick Somerville, scenarzysta Maniac i The Bridge na granicy. Produkcją wykonawczą zajmą się również Jonathan Nolan, Lisa Joy i Athena Wickman z Kilter Films, znani już fanom gier dzięki serialowej adaptacji Fallouta. Do mediów trafiły także nowe informacje dotyczące serialu God of War. Amazon zamówił dwa sezony, a showrunner Ronald D. Moore wyjawił IGN, na czym skupi się fabuła. Zdradził też, że widzowie mogą spodziewać się tonu znanego z dwóch ostatnich odsłon cyklu. Cory Barlog jest aktywnie zaangażowany w tworzenie serialu, a scenariusze nadal się piszą. Pierwszy sezon God of War będzie miał 10 odcinków, a zdjęcia rozpoczną się najwcześniej w 2026 roku. Świat Shreka najprawdopodobniej rozrośnie się po premierze Shreka 5, a kultowy osioł otrzyma szansę na przejęcie pierwszego planu tylko dla siebie. Piąta część Shreka nadchodzi wielkimi krokami. Kot w butach dostał już dwa solowe filmy, z czego jeden okazał się prawdziwym przebojem. Nadszedł więc czas na solowe perypetie najwierniejszego przyjaciela Shreka. Eddie Murphy zdradził w wywiadzie dla Screen Ranta, że ekipa nadal nagrywa kwestie do głównego filmu, ale we wrześniu mają rozpocząć się prace nad filmem o ośle. Historia ma skupić się zarówno na postaci Murphy'ego, jak i na smoczycy oraz dzieciach tej niecodziennej parki. Cóż, ta rodzinka to jeden z bardziej niecodziennych elementów uniwersum Shreka, a jednocześnie familia osła zawsze znajdowała się gdzieś na uboczu, jako lotnicza pomoc i comic relief. I tak wszyscy idą w spin-offy, a ten może chociaż być oryginalny. Jak myślicie, czy będzie równie zaskakujący co ostatni Kot w butach i czy może powtórzyć jego sukces? Jeśli wierzyć Murphy'emu, będziemy mieli okazję się o tym przekonać najwcześniej w 2028 roku.
From a
Zainteresowanie superbohaterskimi produkcjami w Chinach maleje, a najlepiej świadczy o tym niska popularność nowej Fantastycznej Czwórki. Fantastyczna Czwórka Pierwsze Kroki w ubiegły piątek zadebiutowała w kinach. Zebrała świetne recenzje i spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem w USA i Europie, ale nie poradziła sobie za dobrze w Chinach. Jak donosi Variety, Fantastyczna Czwórka Pierwsze Kroki na chińskim rynku zebrała jedynie 4,3 miliona dolarów. To spektakularna porażka Marvela, bo widowisko MCU wypadło we wspomnianym kraju o 32% gorzej niż debiutujący niedawno Superman, którego zysk wyniósł 6,6 miliona dolarów. Nie powinno to nikogo dziwić, już od kilku lat superbohaterskie produkcje nie cieszą się w tym kraju popularnością. Co dziwne, nawet takim filmom Marvela jak Thunderbolts, Czwarty Kapitan Ameryka czy The Marvels udało się zebrać 10 milionów. Porażka widowiska z Pedrem Pascalem wydaje się więc jeszcze większa. Jak myślicie, czy superbohaterowie wrócą jeszcze w Chinach do łask? Rick i Morty najlepsze czasy mają już chyba za sobą, ale podczas San Diego Comic-Conu stacja Adult Swim ogłosiła, że powstaje spin-off serialu. Jego bohaterem będzie amerykański prezydent Andrew Curtis, któremu głos podkłada Keith David. Prezydent Curtis postawi tytułowego polityka i jego zespół przed kryzysami, jakimi Rick i Morty na co dzień się nie przejmują. Według zapowiedzi mają to być międzynarodowe działania dyplomatyczne, niewyjaśnione zjawiska i paranormalne śledztwa. Do obsady dołączy też znana z Brooklyn Nine-Nine Stephanie Beatriz oraz Jim Rash z Community. Za cały projekt odpowiadają Dan Harmon i James Siciliano. Twórcy przyznali, że Curtis zawsze był jedną z ich ulubionych postaci do pisania. Dziewiąta seria Ricka i Mortiego znajduje się aktualnie w produkcji. Przypominamy, że to nie pierwszy spin-off kultowej serii. Wcześniej ukazały się The Vindicators oraz Rick i Morty anime. Ranczo, kultowy serial TVP, może powrócić. Twórcy planują kontynuację uwielbianej produkcji, a rozmowy z telewizją już trwają. Spekulacje w sprawie powrotu Rancza trwały już od kilku lat, ale do tej pory ani reżyser Wojciech Adamczyk, ani Telewizja Polska nie komentowali medialnych doniesień. Teraz jednak w rozmowie z wirtualnemedia.pl biuro prasowe TVP potwierdziło, że trwają rozmowy odnośnie kontynuacji. Powrót Rancza z pewnością ucieszyłby fanów produkcji, która z uwagi na swoją wielką popularność doczekała się aż 10 sezonów. Serial przedstawiał losy Lucy Wilskiej, Amerykanki polskiego pochodzenia, która w spadku dostaje dom w Wilkowyjach i przeprowadza się tam, by zacząć nowy rozdział w życiu. Z uwagi na śmierć Pawła Królikowskiego i Franciszka Pieczki, którzy wcielili się w Kusego i Stacha, twórcy muszą znaleźć sposób, jak podejść do nieobecności tych artystów. Reżyser zdradził, jak zapatrują się na kontynuację. Twórcy planują tym razem nie 13, a jedynie 5 odcinków. Poprzednie sezony możemy zaś obejrzeć na TVP VOD i na Netflixie. Czekacie na ten nowy?
Panowie przystąpi.
Na wielką ubiegłoroczną klapę Megalopolis Francis Ford Coppola wydał swoje ostatnie miliony. Przez to reżyser nie ma funduszy na kolejny filmowy projekt. Coppola zapłacił 120 milionów dolarów z własnej kieszeni, a Megalopolis zarobiło na świecie nieco ponad 14. Z uwagi na porażkę twórca ma teraz problemy ze sfinansowaniem kolejnego projektu. Kiepskie recenzje i małe zainteresowanie sprawiło, że reżyser nie może znaleźć inwestorów do nowego filmu. Aby sfinansować Megalopolis, Francis Ford Coppola sprzedał część swoich firm winiarskich.
I choć wciąż posiada jeszcze inne źródła przychodów, m.in. hotele, to po upłynieniu oszczędności nie ma wystarczających środków na nowy projekt. Chciałby porwać się na nietypowy musical zatytułowany Glimpses of Moon, adaptację powieści Edith Wharton o perypetiach małżeńskich spłukanej pary z wyższych sfer. Coppola planuje film jako produkcję o skromnym budżecie. Być może tym legendarny twórca przekona jakiegoś inwestora skłonnego do wydania pieniędzy. Nam pozostaje trzymać kciuki. AI doczekało się swojej imprezy filmowej. IMAX do spółki z techowym gigantem Runway odpala AI Film Festival. W ramach tej współpracy 10 filmów wybranych jako finaliści festiwalu zostanie zaprezentowanych w kinach IMAX w 10 miastach USA w dniach od 17 do 20 sierpnia. Jury, w którego skład weszli Harmony Korine, Gaspar Noé i Jane Rosenthal, wybrało finalistów spośród 6000 zgłoszeń, a każdy z filmów trwa od kilku do 10 minut. Jonathan Fisher, dyrektor do spraw treści w IMAX, stwierdził, że współpraca ta jest otwarciem na nowy rodzaj twórców, dzięki którym opowiadanie historii i technologia splatają się w zupełnie nowy sposób. Runway powstało jako narzędzie dla animatorów. Odpowiada za nie grupka byłych studentów New York University. Jakiś czas temu firma została oskarżona o trenowanie swojego AI na tysiącach materiałów z YouTube i piraconych filmach. Obecnie wyceniana jest na ponad 3 miliardy dolarów, a poza IMAXem współpracują z nią duże wytwórnie, jak choćby Lionsgate. W tym tygodniu do kin trafia Naga Broń z Liamem Neesonem w roli głównej, a widownia pozna odpowiedź na pytanie, czy Frank Durbin Jr. jest godnym następcą swojego ojca oraz czy Neeson sprosta legendzie Lesliego Nielsena. Będzie też coś dla fanów animacji, bo na dużym ekranie zadebiutuje druga odsłona serii Bad Guys. Jeśli natomiast chodzi o streaming, to w piątek na Apple TV pojawi się Chief of War z Jasonem Momoą w roli głównej. Z kolei sobota upłynie pod znakiem Małpiego Rozumu, bo na Canal Plus Online pojawi się horror The Monkey, a na Disney Plus trafi Kingdom of the Planet of the Apes. W sobotę na Netflixie obejrzeć będzie można pierwsze 4 odcinki czwartego sezonu serialu Wednesday, a na Prime Video pojawi się nowy film z Eddie Murphym, The Pickup. To wszystko na dziś. Do usłyszenia.